Witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
Sady i Polemiki dzisiaj w Piotrkowie Trybunalskim, w Kamienicy.
Ponownie.
Tak jak ostatnio obiecywaliśmy, w najbliższych dwóch odcinkach.
Kilka gorących tematów.
No, jeden to jest w sumie oba związane z klimatem.
Ciepłych.
Jeden to jest kwestia bielenia drzew, po co, na co i czy w ogóle sobie warto marnować energię na to. A drugi temat, ale to już w następnym odcinku, o tej twojej miedzi.
O, naszej miedzi.
Konkretnie o chorobach kory i drewna, bo nie tylko o miedzi będziemy mówili.
Nie tylko o miedzi, dokładnie.
No dobrze, to dzisiaj tak. Państwo tego nie widzieli, może i dobrze. My zdążyliśmy się już z Waldemarem tutaj ostro pokłócić przed nagraniem.
To są oczywiście pomówienia.
Pomówienia. Potrafi facet ciśnienie podnieść bardziej niż kawa.
Let's go.
Tematy, powiedzmy dwa takie wstępne. Temat przygotowania drzew do zimy jako spoczynek zimowy, przygotowania do spoczynku i drugi temat hartowanie, bo to są oddzielne rzeczy.
Dwa oddzielne mechanizmy, dwa oddzielne procesy, regulowane zupełnie inaczej i na poziomie komórkowym, i także na poziomie tkankowym czy ogólnoorganizmalnym. Ale my chcemy dzisiaj powiedzieć trochę więcej o hamowaniu rozwoju wegetatywnego, zwłaszcza pąków, które utworzyły się w roku poprzednim.
No myślę, że w tym momencie przy takiej temperaturze i przy sytuacji, kiedy ani ziemia nie zamarzła tej zimy, ani w ogóle nie mieliśmy takich większych mrozów, które pozwoliłyby drzewom wejść w takie no, całkowite zahartowanie, musimy się
I taki całkowity spoczynek, musimy powiedzieć tutaj, bo to
ani spoczynek, ani zahartowanie, tak? No to musimy sobie zdać sprawę chyba z tego, że w tym roku drzewa może po prostu w ogóle nie są zahartowane. I w tym momencie, zakładając, że robi się ciepło, jest wilgoć, jak widać za oknem, jeśli skończy się tylko ten okres spoczynku bezwzględnego, to drzewa po prostu ruszą z wegetacją i temat bielenia to jest temat tego, jak to spowolnić, zatrzymać chociaż troszeczkę.
chociaż nieznacznie spowolnić ten pierwsze procesy związane z metabolizmem, ze startem metabolizmu. To jest niezwykle istotne, a regulowane z całą pewnością będzie ilością światła, jaka dociera do powierzchni tkanek.
I to jest bardzo ważne, ponieważ w tej chwili już dzień nam się wydłuża. Mamy coraz dłuższą fazę jasną w rytmie dobowym, w związku z tym coraz większa ilość promieniowania świetlnego dociera do powierzchni roślin i coraz więcej ciepła w związku z tym komórki są w stanie gromadzić.
Jeśli tylko chmury odsłonią słońce, to słońce będzie intensywnie nagrzewało i temperatura, którą widzimy na termometrze, będzie dużo niższa od temperatury, która jest na powierzchni drzewa, bo przecież kora się nagrzewa.
Tak, i wtedy będą inicjowane pierwsze procesy metaboliczne, będzie startował metabolizm. Jeżeli wystartuje metabolizm, roślina wejdzie w fazę wzrostu wegetatywnego. Zacznie rozwijać się tak, jak typowo powinno się rozwijać wiosną. Czyli będziemy mieli przesunięcie dosyć niekorzystne z kilku punktów widzenia. Pierwsza sprawa to jest dostępność wody. Tej wody wiemy w tej chwili, że albo nie ma za dużo, albo faktycznie brakuje.
W ogóle brakuje.
Pamiętajmy o tym, że system korzeniowy drzew sięga dosyć głęboko, może sięgać dosyć głęboko. W związku z tym ta woda może być czerpana z tych głębszych warstw, z głębszych pokładów ziemi. Natomiast w tej chwili generalnie mamy deficyt wody. I to, co roślina wymaga na start, to z całą pewnością jej wystarczy. Ale do takiego
No właśnie pytanie, bo ja tutaj się zastanawiałem, rozmawiałem z kilkoma osobami na ten temat. Nikt nie potrafi tak dokładnie określić, ale wydaje mi się, że ta powszechna susza, która w tej chwili jest, może wbrew pozorom nam troszeczkę sprzyjać, bo skoro tej wilgoci w glebie brakuje, to może te drzewa nie mają aż tyle tej wilgoci, żeby mogły ruszać.
to zależy. Według mnie wilgoci jest na tyle dużo, żeby one zainicjowały wzrost. Dopiero później, w kolejnych etapach okaże się, że faktycznie tej wody brakuje. I deficyt wody jest na tyle duży, że one znowu wiosną, kiedy są najkorzystniejsze, powinny być najkorzystniejsze warunki do rozwoju i kiedy zaczyna się, inicjowany jest rozwój generatywny roślin, wtedy tej wody może być za mało. Może się okazać, że będziemy mieli zbyt duży opad kwiatów, zbyt duży opad zawiązków owoców i ten deficyt wody, który w tej chwili mamy, nie wyjdzie w pierwszym etapie, a w kolejnych okaże się, że tej wody jest zbyt mało do pełnego, efektywnego rozwoju.
Czyli uważasz, że po prostu ten deficyt wodny, który w tej chwili jest, nie jest wystarczająco duży, żeby zablokować start drzew.
Żeby całkowicie. Tak. Tak, według mnie tak właśnie będzie. Cały czas mamy jakieś niewielkie opady deszczu, cały czas wilgoć mamy na dosyć wysokim poziomie. W związku z tym na start powinno to wystarczyć. Dopiero później może się okazać, że będziemy mieli większe problemy. Jeżeli nie przyjdzie śnieg, nie przyjdą większe opady deszczu wiosną.
Nie wiem, jak ci to powiedzieć, żeby twój organizm nie był w szoku, ale przekonałeś mnie.
Jestem. <laughs> Tego się obawiałem.
Popij. <laughs>
Wróćmy do pąków i do bielenia, bo to jest temat główny. Poza wilgocią, poza wodą, która może się okazać deficytem, musimy pamiętać także o tym, że jeżeli w tej chwili zaczną się rozwijać pąki, to one w związku z tym, że nie było hartowania, takiego klasycznego hartowania, o którym rok do roku, którego rok do roku mogliśmy się spodziewać, w tej chwili te pąki będą nadwrażliwe na zmiany temperatury, zwłaszcza te niskie temperatury, które mogą przyjść w marcu, kwietniu, a nawet na początku maja.
Nie było. Gdyby drzewa były w pełni zahartowane, czyli wystąpiłaby przynajmniej przez jakiś czas temperatura minus 10, to drzewa w pełnym zahartowaniu, drzewa jabłoni, bez problemu powinny wytrzymać nawet minus 30, a odmiany takie bardzo mrozoodporne, jak na przykład Alwa, Gloster, to nawet minus 40. Ale takiego hartowania w ogóle nie było w tym roku.
Tak, tutaj mówimy o całych drzewach. Tutaj nie było takiego hartowania typowego. Po pierwsze, temperatura niska nie działała przez dłuższy czas. Tutaj wymagamy na pewno kilka, kilkanaście dni takiej temperatury poniżej minus 5 stopni Celsjusza. Czegoś takiego w tym roku nie spotykaliśmy. Poza tym cały czas mamy bardzo częste i bardzo duże, jak na wrażliwość roślin, zmiany temperatury. Mamy tydzień, kiedy temperatura sięga minus 2-3 stopni, kolejny tydzień temperatura plus 10. To powoduje rozhartowanie.
Mhm.
To nawet po naszych organizmach jesteśmy w stanie wyczuć.
No tak, ale te minusy to są zazwyczaj, wiesz, tylko w nocy.
Ale tak, tylko może i lepiej, tak.
To może i dobrze, że tak są w ogóle, bo jeśli jest minus 2, minus 3, to jeszcze drzewom nie zaszkodzi.
To prawda.
Może to nas ratować w tym momencie nawet.
Ale i tak wiosną będą moim zdaniem przewrażliwione te drzewa, te pąki na temperatury poniżej 0 stopni i wtedy faktycznie będą wrażliwe na takie temperatury minus 2, minus 5 stopni. One już będą efektywnie wpływały na kolejne etapy wzrostu wegetatywnego.
No ale to już po ruszeniu wegetacji.
W wegetacji, tak, oczywiście.
Tak, tak, tak.
Te procesy będą się odkładały w czasie, jasne.
Natomiast teraz, <clears throat> bo na ten temat to możemy wejść, ja wiem, że ty zaraz się zagłębisz, jak to typowy ginekolog, zaraz w te mitochondria i tak dalej, w swoją genetykę.
Mitochondria też.
Ale temat praktyczny, bielenia drzew. Kiedyś bielono pnie drzew. Ty mówisz, żeby wstrzymać co?
Generalnie zbyt przedwczesne startowanie wegetacji, tak, które będzie inicjowane, wiemy czym, nie będziemy Zbyszkowi podnosić do herbaty też.
Generalnie. Parcie korzeniowe twoje, tak. <laughs> Dobrze.
Bielono dawniej wapnem, głównie. I bielono faktycznie pnie drzew. W tej chwili do bielenia, słucham, zamieniam się w słuchawkę.
Wiesz po co? Nikt nie myślał o żadnym parciu korzeniowym.
Nie, ale każdy wiedział, kiedy startuje wegetacja.
No na pewno nie w styczniu, nie w lutym.
Robiono to, stosowano to wtedy nie kiedy były lekkie zimy, bo takich dawniej to praktycznie nie bywało, tylko stosowano to w czasie na wypadek właśnie bardzo silnych mrozów w okresie właśnie styczeń, luty.
Nie było. Mhm.
Chodziło o zabezpieczenie nagrzewania pni, które w dzień mogło być nagrzane przez słońce.
Ale to mówisz o pękaniu, tak?
Wszystkie tkanki wtedy nagrzane powoli sobie rosły, puchły powiedzmy, tak, zwiększały swoją objętość, przy czym tkanki zewnętrzne jak kora szybciej, a to co twarde wewnątrz pnia wolniej. W nocy było odwrotnie, przychodził mróz, góra się szybko kurczyła, dół znowu nie nadążał, w związku z tym kora musiała pęknąć. I to po to było bielenie, a nie parcie korzeniowe w styczniu czy w lutym, daj spokój.
Okej. Dobrze. To dlaczego tak się działo, pozostawimy do rozstrzygnięcia poza kamerą. A teraz wróćmy do tego bielenia pąków, bo to jest, tak? To chciałeś przekazać, rozumiem, dzisiaj w odcinku.
Bielenie, tak, chodzi mi o bielenie całych drzew.
To
Zazwyczaj robimy korony, tak.
korony, tak? Korony.
No zazwyczaj robimy to w dwóch momentach. Albo latem, żeby zabezpieczyć przed nadmiernym słońcem przeciwko oparze liźnie na przykład owoców. Natomiast w okresie zimowym teraz właśnie po to, żeby pobielając wszystkie te elementy, gałązki i drobne, i grube, i pnie, konary, chociaż w nowoczesnych sadach tych konarów to już praktycznie nie ma.
Nie ma.
<clears throat> A te cienkie pnie też są mniej wrażliwe na takie pęknięcia jak kiedyś. Natomiast chodzi o to, żeby drzewo nie wystartowało zbyt wcześnie, bo w tej chwili się nie boimy mrozu, tylko tego, że drzewo przedwcześnie wystartuje. I o to mi chodziło, kiedy mówiłem o bieleniu drzew. Popiel, popiel.
Ten przedwczesny start, mówimy, że przedwczesny start, rozumiem tutaj rozwijanie się pąków, które były zawiązane w ubiegłym roku, prawda? To też w dużym stopniu jest regulowane przecież endogennie. Ale niewątpliwie to, co mówiłeś, pobielenie na pewno spowoduje, że te pąki dostaną dużo mniejsze dawki światła. I te dawki
My nie mamy gwarancji, że to będzie wystarczające, bo gwarancji na to nie ma. Wiadomo, że też wystarczy, że kilka mocniejszych deszczy i to pobielenie zostanie zmyte.
na pewno nie będzie wystarczające, bo tak, to nie jest aż tak trwałe jak dawniej to bielenie wapnem, które zostawało przez tak kilka miesięcy.
Bo to było sztywne. Jeszcze
Natomiast chodzi o to, żeby zahamować takie intensywne działanie promieni słonecznych, czy spowolnić przez kilka dni. I to jest wystarczające dla roślin,
czasami może być ratujące.
żeby inicjować ten rozwój wegetatywny w późniejszym terminie.
I to z całą pewnością może mieć przełożenie później na czas startu w najodpowiedniejszym momencie dla wegetacji, czyli na początku wiosny, a nie w tej chwili.
Chodzi o to, żeby drzewo się nie pobudziło przedwcześnie, kiedy jeszcze ta pogoda jest bardzo niebezpieczna, kiedy zima może wrócić. Do tego celu latem używamy albo glinkę kaolinową, albo manisol. I myślę, że w tym okresie teraz zimowym też możemy skorzystać z glinki kaolinowej bądź z manisolu.
Z całą pewnością można stosować te środki, można je wypróbować w sadach i spodziewać się, że przyniosą one pewien efekt, tak? Ale nie możemy mieć złudzeń, że będzie to efekt całościowy, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, te procesy spoczynku, procesy hartowania, one są regulowane przez bardzo wiele czynników. Poza takimi czynnikami fizycznymi jak temperatura czy światło, pamiętajmy o tym, że te czynniki wpływają także na na przykład poziom hormonów, homeostazę hormonalną, a to hormony będą także regulowały start wegetacji w tym sezonie.
Przyjacielu, jeszcze pąki nie ruszyła, ty znowu hormonami straszysz.
Sam mówiłeś, że hormony są najważniejsze.
Rządzą światem.
Państwo już o tym wiedzą.
Rządzą światem.
Zapraszamy do następnego odcinka.
Każdy, kto przeszedł przez okres dorastania, wie, że hormony mieszają.
Zapraszamy do następnego odcinka, ale zanim Państwa zaprosimy do następnego odcinka, Zbyszek ma jeszcze przekaz.
Proszę Państwa, kto był na naszym stoisku na TSW, mógł dostać taki kupon rabatowy ze zniżką 5% na wszystkie zakupy w sklepie Green Eco Poland. W tym sklepie również jest do nabycia Manisol. Oczywiście ja zachęcam w pierwszej kolejności zapytajcie się o nasze produkty w sklepach, które są w pobliżu. Dopiero jak u swoich miejscowych dystrybutorów nie będzie, sięgamy do sklepu internetowego i wtedy my to podamy jeszcze na koniec. Będzie taki kod. Jak ten kod się wklepie, to uzyskujemy 5% rabat na zakupy. Rabat obowiązuje do końca marca.
Lub dla 100 pierwszych osób, które się zgłoszą i dokonają zakupów w naszym sklepie.
Rabat do wykorzystania do końca marca, ale chcemy takie kupony rozdać właśnie tym 100 pierwszym osobom, które by się do nas zgłosiły, czy które będą zgłosiły, które będą dokonywały zakupów z tym kodem.
Rabat do wykorzystania. Które będą dokonywały zakupów. Dokładnie.
To tyle reklamy.
Reklama dźwięk dla handlu.
<laughs>
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Zapraszamy do następnego odcinka.
Zapraszamy.